Szwajcarzy kochają naturę, dlatego skonstruowali ekologiczne auto na silnik elektryczny Siemensa. Motor ma moc 204 koni mechanicznych, waży tonę i do setki przyspiesza w niewiele ponad 4 sekundy. Oczywiście skrzynia biegów jest automatyczna i nowoczesna. Działa preselekcyjnie, to znaczy ma dwa sprzęgła i kiedy jedno obsługuje jeden bieg, drugie już włącza sobie bieg wyższy, by go za chwilę zastosować. Prędkość maksymalna to 220 km na godzinę, zasięg 90 km. Potem trzeba podłączyć się do prądu. W kosmicznie wyglądającym pojeździe kierowca siedzi centralnie. Za nim mogą jeszcze zmieścić się dwie osoby. Wtedy szklany dach podwyższy się o 15 cm. Niektórymi funkcjami auta można sterować za pomocą iPhone'a, na przykład klimatyzacją czy systemem świateł, które, co ciekawe, pochodzą z modeli Opla. Rinspeed to zdecydowanie jeden z najbardziej oryginalnych pojazdów, jakie można było podziwiać podczas salonu samochodowego Genewa 2009. Futurystyczne kształty podyktowała troska o środowisko naturalne. Auto ma stawiać jak najmniejszy opór powietrza. Nadwozie nie ma żadnych ostrych krawędzi.